Dzisiaj będziemy musieli odgadnąć różne brainroty, na przykład Tung Tung Sahur, Tralalero Tralala albo Chimpanzini Bananini. I na początku pisze tutaj Ballerina Cappuccina i ona tak wygląda. I wy to widzicie, tylko ja nie. I hmm, jakie emotki mogę do niej podpasować? Wydaje mi się, że tą, czyli taką kawę możemy dać, a na dodatek, o, tutaj nam coś podpowiada, czyli baleriny. I tak, udało nam się. Możemy iść teraz dalej i teraz, o, mamy tutaj na górze Tralalero Tralala, czyli to jest taki rekin tańczący, a to jest jego dźwięk.
Trallallero, trallallà.
I muszę dopasować jakieś do niego tutaj obrazki. Hmm, co będzie pasować do niego? Wydaje mi się, że ej, taki rekin na pewno, więc dam go i tak to jest dobrze. I może na przykład sól, bo to jest chyba taki e, solony w morskiej wodzie rekin, ale nie, zobaczcie, mam jeden błąd tutaj na górze. Wydaje mi się, że te buty będą pasować, daję go i tak jest. Muszę iść dalej, tutaj pisze Bombardiro Crocodilo, czyli to jest taki krokodyl, który lata i jest samolotem i normalnie bomby ma chyba, to jest jego dźwięk.
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda.
I do niego wydaje mi się, że będą pasować niektóre z tych emoji. Może ta, taka ostrzegawcza, tak. Ijo, ijo, uwaga, bo tutaj krokodilo, Bombardiro leci. Nie, to było złe. Muszę iść dalej i tutaj widzę, o, bombę, ona na pewno będzie pasować. Tak, to jest drugie i uwaga, idźmy dalej. Co tutaj jest jeszcze do krokodilo Bombardino? A, widzę ten krokodyl na pewno, więc tutaj mamy już dwie, ale potrzebujemy jeszcze jednej rzeczy tylko. Co to może być? Może, a, ten samolot, no widzowie, jak ja tego normalnie nie wziąłem. A teraz mamy Lirili Larila, czyli taki słoń normalnie.
Lirili larilà, elefante nel deserto.
I to jest proste, bo tutaj mamy słonika, więc damy go i czekajcie, taki kaktus, bo on jest w połowie w tym kaktusie, bardzo dobrze. A teraz mamy, o, coś cięższego, coś innego, patrzcie, mamy tung, tung, tung sahuri, to jest jego dźwięk.
Tung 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 sahur.
I do niego musimy też znaleźć jakieś emotki. Ej, mamy tutaj dużo, może na przykład taki lisek, nie, ale chociaż to jest jego kolor. Ale ja bym dał na przykład, ej, taką pałkę baseballową, tak, bo zobaczcie, tutaj jest jedna, a to jest ta jego, to jest akurat idealne. I coś innego musimy jeszcze znaleźć i hmm, co by tutaj pasowało? Taki pień, wydaje mi się, i tak, udało się. A teraz mamy Boneka Ambalabu i chwilę, czy to nie jest taka żaba normalnie w kole? Tak mi się wydaje, widzowie. Hmm, dobra, to jakie emotki by do tego pasowały? Wy to widzicie, ale ja nie widzę tych, ja muszę zgadować, widzowie. O, i tutaj mamy na przykład koło, więc dajmy to i co tutaj jeszcze? Może taką stopę dajmy? Tak, ta stopa udała się i chwilę, chyba jeszcze to była żaba i tutaj mamy emotkę żaby. Ej, ja jestem dobry w tą grę. A co by się stało, gdyby był taki brainrot z takim pieskiem słodziutkim, a na nim byłaby koszulka z Luczek Shopu? Ej, to by był normalnie brainrot piesek br br Luczek Shopini bananini. Ej, dobra, to by było akurat śmieszne jeszcze, jakby miał banana na górze. I wy też możecie wejść na luczek shop kropka p l, żeby sobie kupić taką koszulkę, a nawet taką poduszeczkę. A my teraz mamy tutaj br br patapim, czyli taki wielki stwór z lasu, który ma takie wielkie stopy. I chwileczkę, gdzie on tutaj może być? Ej, może to, bo to jest, patrzcie, taka roślinka, dajmy i nie, to było złe. Co tutaj może być dalej? Ej, takie drzewo na pewno na sto procent, bo to jest br br patapim, br br i może, ej, ten nosek, bo on ma taki wielki kidol, jak widzicie. Dobra, dam go i co tutaj jeszcze będzie? Hmm, może takie płuca wielkie dajmy i nie. Dlaczego ja to kliknąłem? Prawie żebym przegrał. Tutaj dajmy tą stopę i uwaga, tak! Muszę bardziej uważać. Teraz mamy Chimpanzini Bananini, czyli taki normalnie małpkę w bananie, jak widzicie, i to jest jego dźwięk.
Scimpanzini bananini.
Wa wa.
I to będzie chyba proste, uwaga, musimy dać banana i jeszcze małpkę. Ej, to jest chyba najszybsza rzecz, jaką zrobiłem. I teraz uwaga, idźmy dalej. Tu mamy cappuccino assassino, czyli taki straszna kawa, która atakuje wszystkich. I zobaczcie, jak ona brzmi.
Capu capu cappuccino assassino!
Ej, jak ona by mi rozcięła mój kubeczek z Luczek Shopu, to byłby przypał. Wtedy bym się popłakał, ale dobra, szybko musimy to zrobić. Tutaj, o, kubeczek to jest ten chyba. I tak udało mi się. I teraz, skoro to jest cappuccino assassino, to jeszcze wypada być assassino, czyli może takie coś. A nie, to jest chyba emotka kowboja, ale tutaj widzę takiego ninja, więc klikam go i tak jest, udało mi się. A teraz mamy coś innego, czyli Trulicina Trulicini chyba. I do tego pasowałoby chyba coś prostego. Zobaczcie, bo ja nawet widzę obrazek i nie muszę sobie przypominać. Tutaj krewetka, bo tutaj jest część tej krewetki i czekajcie, tutaj jeszcze kotek, czyli to, dobra, to było akurat bardzo proste. Dalej mamy Cocofanto Elefanto, czyli chyba taki słonik w kokosie, tak mi się wydaje, widzowie. Ja też to robię z pamięci, więc te dwie rzeczy daję. Uwaga, udało mi się. I teraz mamy, o, Lavaca Saturno Saturnita, czyli taka krowa normalnie w Saturnie chyba, tak mi się wydaje, więc dajemy sobie Saturn, tutaj to i teraz musimy znaleźć krowę, która jest tutaj. Dobra, i uwaga, udało się. I dalej mamy Trulimero Trulicina i chyba my go mieliśmy, albo nie, to było coś innego, a mi się to pomyliły nazwy, widzowie, ale dobra, to jest Trulimero Trulicina, czyli taki kotek, ale ryba. Dobra, muszę o tym pamiętać, widzowie, i może dać, o, rybę, dobra, to mamy oczywiście. I teraz trzeba dać coś innego, wodę. O nie, prysznic to nie było dobre coś. Mamy tutaj kotka po środku, więc dajmy go, mamy już dwa emotki, jeszcze trzecia tylko, tylko co może pasować do tego obrazka? Muszę sobie przypomnieć, ale w sumie to jest ciężkie, może stopy, widzowie. I tak, udało mi się, a już chciałem dać piasek albo zamek z piasku. A teraz mamy undin din dun, ma din din dun. I to jest taki wielki pomarańcz normalnie umieśniony. I to jest proste, patrzcie, damy tutaj pomarańczkę i teraz dajmy, o, takiego ćwiczącego ziomka, tak jest i to jest dobre. A teraz mamy, ej, co to jest? Sól u din din dun i normalnie miód u din din dun. Ej, tego akurat nigdy nie miałem, ale dobra, to jest chyba solniczka, czyli dajmy tutaj to i teraz, o, mamy miód tutaj, więc dajmy. I jeszcze tylko trzecia emotka, tylko nie wiem, co to może być, widzowie, czekajcie, ja muszę się skupić i o, nogi chyba, tak mi się wydaje. Tak, tutaj te, o, zobaczcie, damy to i świetnie. A teraz mamy Giraffa Celestre Viaggio Agereste, ej, to jest coś podobne do Lavaca Muco Saturnita, Saturno, tak, to co mieliśmy na początku, tą krowę normalnie, ale to akurat nie wiem, więc uwaga, pomogę sobie i to jest, ej, żyrafa w arbuzie? Tego akurat nie wiedziałem, widzowie, ale naprawdę przegrałbym to, więc musiałem sobie pomóc. O, tutaj mam astronautę, żyrafę i najważniejsze, czyli arbuz. Dobra, ej, te brainroty robią się już coraz cięższe, a to jest Bobrito Bandito, a to znam, dobra, to jest taki śmieszny bobr bandyta, widzieliście to, widzowie, to jest akurat dobre.
Oi oi oi. Bobrito Bondito? El Bobrito Gangsterito!
Ale dajmy sobie tutaj tego bobra w tym miejscu i jeszcze bandito, czyli o, może coś takiego, czyli taki tajniak. I może tutaj, o, coś takiego, to by było dobre, czyli takie osiemnaście. O nie, nie udało mi się, czyli nie dla dorosłych. Hmm, bandito, bobrito, ej, pistolet, tak, to będzie dobre. A teraz mamy ta, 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 sahur. Czyli to jest chyba taki Czajnik, tak mi się wydaje, widzowie, o ile dobrze myślę. I tak, dobra, tutaj mamy czajnika, więc to na pewno jest to. I chwilę, hmm, jak on wyglądał? Oczy miał na pewno. I co, czy coś jeszcze tutaj było? Hmm, nogi na pewno. I chwilę, co tutaj jeszcze pasuje tutaj w tym? Teraz mogę strzelać, ale chyba ręce. I tak, udało mi się. Dobra, teraz mamy pod hotspot. O, o. To jest chyba taki mem normalnie kościotrupa, który potrzebuje Wi-Fi. Widzicie to na tym obrazku? O, o, on pewnie mówi Wi-Fi, Wi-Fi, Wi-Fi. Tak, bo potrzebuje Wi-Fi. I chwilę, co tutaj mamy za obrazki? Takiego kościotrupa, to będzie na pewno dobre. I chwilę, jest tutaj jakiś obrazek Wi-Fi, to by było dobre. A nie, telefon jest dobra, to możemy dać tutaj i tak. A teraz mamy tutaj, ej, jakiegoś aligatorka, widzowie, w arbuzie. Możecie mi napisać teraz, co to jest, bo to jest chyba już trudniejsze, chociaż zapomniałem, a wiedziałem o tym, widzowie. Więc ja jestem troszeczkę słaby, ale możecie mi powiedzieć. I teraz mamy Il Cacto Hippopotamo. Ej, to pewnie hipopotam, czyli to dajmy normalnie. I to jest chyba jeszcze taki kaktus. I tak, wy to wszystko widzieliście na zdjęciach. A teraz mamy Chef Capra Babardara. Ej, to jest akurat ciężkie. Ale wy teraz widzicie obrazek tego i hmm, co to może być? Szef na pewno, widzowie. I to jest na pewno ten obrazek, ale co to może być więcej? Chyba to jest jakiś krab, tak mi się wydaje. I tak, klikam go, udało się. A teraz mamy Sfinio Bombardino. Ej, czyli coś podobnego. Czekajcie, on tak wygląda. I to jest po prostu świnka, która jest bombą, widzowie. I wiecie co? To jest chyba najlepsza rzecz na świecie, bo nie widziałem nigdy tego mema, ale na pewno on jest bardzo śmieszny. Pewnie jego dźwięk jest bardzo zabawny.
Pinino Bombondino, esta cerdita bomba asusta a todos con solo una mirada.
To jest troszeczkę dziwne, ale dobra, ja już wiem, jak ona ma tutaj bombę i normalnie świnka to najlepsze emoji normalnie nam dobrała. A teraz mamy Spioniro Golubiro. Ej, to jest najlepsza rzecz na świecie, czyli taki gołąb, który wszystkich śledzi. I zobaczcie, to jest ta emotka na pewno, dajmy sobie. I może taką bagietkę? O nie, to było złe. Trzeba wybrać coś lepszego i to jest chyba taki golumb. I uwaga, udało mi się i tak. I lećmy dalej. I teraz mamy, o, czyli coś prostego, tak. Wydaje mi się, że teraz nawet po emoji mogę to zgadnąć i to jest normalnie Bobrito. Ananasito chyba. A teraz mamy Urangotoni Anasasini. Ej, czyli to jest na pewno ananas, tak mi się wydaje. On w ogóle tak wygląda. Czyli taki orangutan normalnie w ananasie. Nie widziałem nigdy czegoś takiego, ale to jest akurat śmieszne. Teraz idźmy dalej. Teraz mamy Trici Trecatalec. Ej, tego akurat nie widziałem, ale chwileczkę, wy teraz to widzicie. I to jest chyba straszny jakiś nosorożec, tak mi się wydaje. Więc dajmy sobie nosorożca i normalnie kaktusa. Ej, nie widziałem tego wcześniej, naprawdę. Ale lecimy dalej. Teraz mamy Penguin Penguino. Ej, czyli coś takiego śmiesznego. Czy to jest pingwin, widzowie? To to na pewno, ale co on tam ma jeszcze? Bo ja nie mogę się dopatrzyć. To chyba coś takiego mi się wydaje? Nie, dobra, to nie były ani te rzeczy. O, o. Ja bym zobaczył tutaj wskazówkę na górze, więc kliknę. To po prostu był kokos. Ej, ja w sumie nie widziałem tego, a jestem normalnie słaby. Dobra, idźmy dalej. Teraz mamy Ecco Cavallo Virtuoso. Ej, dobra, czyli na pewno to jest konik taki, widzicie to? I on normalnie gra jakieś super modie. Może nam zagra na przykład kości, tak, znów gonię kość, kość i nie mam dość, dość. To by było dobre. I dobra, widzowie, w takim razie dajmy sobie tutaj coś takiego do grania. I jeszcze on ma takie wielkie buty, jak widzicie, więc dajmy to i pom, udało nam się. I wiecie co? Ja chyba jestem najlepszy w zgadywaniu tych brainrotów.